Przy okazji tego rysunku widać, że jeżeli mamy szerokość promieniowania 90 stopni, tak jak niechcący tu narysowałem, no to tu jest problem, bo to nie pokrywa. Więc trzeba by było zastosować głośniki, które grają szerzej, to wtedy więcej ludzi ma sens i być może, że tu już nikogo nie ma i wszyscy słyszą dobrze. Albo przysunąć te głośniki bliżej, albo je skierować trochę do środka. Ale kierowanie ich do środka to jest ostateczność, bo to jest najgorsze rozwiązanie. Co się dzieje? Załóżmy, że tu mamy nową salę, żebym nie musiał zmazywać na tym kawałku. Jeżeli mamy głośniki tak, jak ja radzę, to ten głośnik nagłaśnia tą część. Tu jest głośniej, tu jest ciszej. Tu jest głośniej, tu jest trochę ciszej, ale tu nie jest jeszcze ciszej, bo ci słyszą i jeden, i drugi, więc mają trochę głośniej. Więc ta równomierność, jak się idzie lewo, prawo, jest w miarę dobra. Ale jeżeli skierujemy te głośniki do środka, tak jak przy naszej ulubionej stereofonii, która jest zła w koncertach, to ten głośnik gra tutaj, ten głośnik gra tutaj i ci mają bardzo głośno, a ci mają bardzo cicho. I jak się chodzi lewo, prawo, to jest cicho, cicho, głośno, głośno, cicho, cicho. To nie jest dobre. Czyli to jest ostateczność. Ale jeżeli nie ma innego wyjścia, żeby ci usłyszeli, no to nie możemy ich przybliżyć, no to my je trochę przekręćmy, żeby ci zaczęli coś słyszeć. I mówiłem na początku, że kompromis. To są kompromisy, o których musimy decydować. Co psujemy? Powiedzmy, tym poprawiliśmy, no to tym zepsuliśmy. Więc tak, odbicia. Myślę, że czujemy intuicyjnie, że jeżeli ściany są pokryte czymś miękkim, pochłaniającym dźwięk, nie ma odbić, to jest lepiej, bo wtedy słuchamy głównie głośników. Jak są płaskie, twarde powierzchnie, im bardziej płaska, im większa, im twardsza, tym lepiej odbija dźwięk, tak intuicyjnie, tym większe są odbicia. Odbicia nie są dobre. Jedna rzecz. Coś, co się nazywa STI. Po polsku to jest współczynnik zrozumiałości mowy.
Nie wnikając w szczegóły tego współczynnika, generalnie mamy sytuację taką, że możemy być w świetle głośnika, możemy go dobrze i głośno słyszeć, a wciąż możemy nie rozumieć, co ktoś mówi przez ten głośnik. Dlaczego? Pomimo, że jest głośno i pełną barwą i wszystko do nas dociera. Wtedy mamy niską zrozumiałość i ona wynika z tego, że oprócz dźwięku z głośnika dociera do nas dźwięk odbity od różnych powierzchni, od sufitu, podłogi, ściany itd., itd. Ten dźwięk się odbija wielokrotnie, leci dłuższą drogą niż bezpośrednio z głośnika, więc te odbite, jako że mają dłuższą drogę, są trochę później, więc przychodzą później, więc jeżeli, nie wiem, to jest oś czasu, no to dźwięk z głośnika jest głośny, dociera do nas w punkcie czasu jakimś tam, a odbicia będą docierały do nas później, ale będą przesunięte w czasie. I one się będą nakładały na nasze wrażenie. No to jak mówię głoskę ty, no to jak będzie dużo odbić, to będzie jakieś tam takie coś powiedzmy. Nałoży się nam kilka tych głosek T. I jeżeli te odbicia będą głośne, to wtedy one nam będą przeszkadzały słyszeć. To pierwsze, spowodują, że dźwięk, który słyszymy, jest rozmyty w czasie i zaburzą nam możliwość słyszenia, rozumienia tego, co jest mówione. Więc odbicia są złe. Pogłos sam w sobie, taki ogon typu pch, taki jak jest, nie wiem, w katedrze na przykład. On dobra, on się będzie ciągnął, on będzie strasznie długi. W czasie grania cały czas go będzie słychać. Ale on tak naprawdę nie jest bardzo szkodliwy. On może być estetycznie uzasadniony bądź nie, powiedzmy, jest ładniejszy na organach i na skrzypcach, gorszy przy perkusji, ale on nam nie zniszczy zrozumiałości mowy. Natomiast odbicia, które docierają, absolutnie mogą nam zniszczyć możliwość rozumienia tego, co do nas dociera. I to jest najgorsza rzecz. I teraz to, jak te odbicia docierają do słuchaczy, też zależy od tego, gdzie, jak postawimy głośnik, jak są ustawione ściany, powierzchnie odbijające, czy odbijają lepiej, czy gorzej i tak dalej. Więc wiadomo, im mniej odbijają, tym lepiej, im bardziej, tym gorzej. Jeżeli... To jest z drugiej strony. No, dobra. Mikrofon jest. Powiedzmy sobie, drugi screen sobie przeswajpowałem. Załóżmy, że to są ściany. Jak damy głośnik tutaj, no umówmy się, że jak on jest tutaj, no to już nie będzie mógł grać prosto, tylko skośnie. To już mamy, na dzień dobry mamy ten wariant, którego nie lubimy, nie chcemy, no ale czasem musi tak być.
No to od tej ściany w zasadzie nie będzie odbić, bo on jest jakby przytulony do tej ściany, więc nie będzie problemu. Jeżeli on będzie stał tutaj, no to słuchacz tutaj dostanie dźwięk z głośnika i dostanie dźwięk odbity tak jak od lustra, czy tak jak kula bilardowa, na zasadzie, że jakby ściana była z lustra i ten słuchacz widzi w odbicie tego głośnika, to w tym miejscu, co je widzi, to w tym miejscu się odbija ten dźwięk do niego właśnie. To jest te kąty są równe. Kąt padania równa się kątowi odbicia. A to jest szczegół. No generalnie odbija się. I pierwszy przychodzi z głośnika, ten przychodzi z opóźnieniem. Znaczy nasze mózgi są takie, że faworyzują i polegają na dźwięku, który dociera jako pierwszy. I nasz mózg ma tendencję do ignorowania dźwięku, który nawet jak jest taki sam, ale przychodzi później. Problem jest wtedy, kiedy ten, co przychodzi później, jest zbyt głośny i on zaczyna nam maskować, zaburzać nam rozumienie. Jeżeli jest utrzymany na odpowiednio niskim poziomie, to nawet jeżeli jest dużo odbić i nie są one fajne, to nasze mózgi i tak będą preferowały dźwięk bezpośredni z głośnika i w dalszym ciągu będziemy rozumieć to, co się dzieje. Więc te granice są płynne. Poza tym, śmieszna rzecz, de facto te odbicia od ścian pełnią też dobrą funkcję, dlatego że jak mój dźwięk, mój głos odbija się od ścian, to mojego głosu jest więcej w pomieszczeniu i się dalej niesie, jak gdyby. Więc pewna doza tych odbić jest bardzo dobra. Więc znowu kompromisy, tak? Bo nie lubimy odbić, bo przeszkadzają, ale lubimy, bo sprawiają dobrą atmosferę. Jak ich nie ma, to przestajemy słyszeć właściwie, jak są, to nam przeszkadzają słyszeć. Także <laughs> trzeba zdecydować. Także ogólna reguła jest taka, że też z niczym nie przesadzajmy. Robimy kompromisy i nie przeginamy. Jak wytłumiamy pomieszczenie, to nie na zero na przykład, nie? Tylko trochę, jeżeli jest przeszkadzająco. Kolejna rzecz to basy, bo jak mamy tylko dwa głośniki czy jeden, no to sytuacja jest w miarę prosta, ale jak mamy trzeci bądź czwarty, jeden bądź dwa basy, które stawiamy w pomieszczeniu, to pytanie, gdzie je postawić, jak je ustawić, jak to zrobić, żeby one dobrze grały, żeby było dobrze. Jak mamy system nagłośnieniowy, który jest naszym źródłem dźwięku, to chcemy, żeby on był jednym źródłem dźwięku, spójnym. Stąd jak ten hasłem reklamowym firmy L'Acoustic jest, że najlepszy dźwięk pochodzi z jednego źródła. No można powiedzieć z punktowego źródła albo ze źródła L'Acoustic. Nie? <laughs> Także to jest dowcip reklamowy. Natomiast jest to też szczera prawda i oni jakby wychodzą z tego założenia, oni tworzą źródła, które pracują tak jak jedno.
No jeżeli postawią dwa, to już są dwa, ale powiedzmy, że jest zespół głośników złożony, to dowcip polega na tym, żeby on się nie zachowywał jak zespół głośników, tylko jak jeden głośnik, żeby to było jedno źródło. No ale jak mamy basy, które są postawione na ziemi, to już nie jest jedno źródło. Gdyby bas był przyklejony do naszego głośnika na kiju, to by było najlepiej. Ale z różnych względów tak nie jest, że wielkość, że waga, że coś tam. I jego gdzieś musimy postawić. Więc stawiamy go tak, żeby jego działanie było jak najbardziej jednorodne z naszym głównym nagłośnieniem. Stąd jakby nie bez powodu jest tak, że jak stawiamy bas, to stawiamy w niego sztycę i głośnik na nim, bo wtedy to jest jedno z optymalniejszych rozwiązań, że on jest w jednym miejscu. Czyli jak instrument ma dźwięki niskie i wysokie jednocześnie, typu niski dźwięk za alikwotami na przykład, który brzmi szeroko i ma też bzyczenia jakieś tam jasne, no to on się wydobywa z jednego miejsca w przestrzeni, z jednego źródła. Więc unikajmy czegoś takiego, że tu mamy głośnik na statywie, a bas stawiamy tu, a tu są ludzie. Bo on jest wtedy daleko za nim, będziemy go słyszeli później. To już nie będzie jeden instrument grający, bo część tego instrumentu będzie dochodziła do nas szybciej, a inna część brzmienia instrumentu będzie dochodziła do nas później. To tak nie powinno być. I odwrotnie tak samo. Stąd powinny być razem. No razem nie tylko w przestrzeni, ale razem akustycznie też, bo jak mamy czas rozchodzenia się dźwięku, to możemy go korygować, dodając opóźnienia do poszczególnych głośników i możemy kompensować te zależności. Tu się zaczyna wyższa i trudniejsza jazda z tym wszystkim. No i to się wydaje proste. No dobra, postawmy go pod głośnikiem, tak? No dobra. A teraz mamy dwa głośniki, tak? I mamy jeden bas. I patrzymy sobie z góry. Tutaj scena, jeden głośnik, drugi głośnik i bas. No i gdzie stawiamy bas? Tak jak w domu, w rogu tutaj, w kinie domowym. <laughs> Gdzie postawić ten bas, żeby było dobrze? No to powiedzmy tu, pod tym, no to dla tych to genialnie będzie. Ale dla tych bas jest dwa razy dalej niż ich głośnik po prostu. I totalna katastrofa w ogóle dla nich. Dla tych tak samo są od tych głośników daleko i tak samo od basu, czyli dla tych całkiem spoko. Czyli im bardziej w prawo i im bliżej głośnika, tym gorzej.
Kompromis. No bo co? Nie rozetnę piłą tego głośnika, żeby mieć dwa. Więc muszę go gdzieś postawić. Jak go postawię tutaj, no raczej też słabo, dlatego że ktoś, kto mówi, stoi przy mikrofonie, to będzie miał tutaj spod sceny, bo tych nie słyszy, bo grają wysokimi tonami tam, basy grają naokoło, tutaj, o z tego na przykład, i ma samo buczenie. Niedobrze. Dla publiczności ci mają równe odległości, ci mają równe, ci mają bliżej bas niż górki, no ci dalej są trochę lepszej sytuacji. No ci też mają źle, bo kompromis znowu. Czyli czy ja mam odpowiedź, gdzie go postawić? No tu bym go nie stawiał, żeby nie buczał tutaj ludziom. Nie dawałbym go za, nie dawałbym go przed, no czyli mniej więcej na równej linii. No i albo przy jednym, albo przy drugim. No chyba już lepszego rozwiązania nie znajdę po prostu. Jakby były dwa, no to dałbym je i tu, i tu, ale dwa basy w pomieszczeniu to kolejne kłopoty. <laughs> Nie ma łatwo, nie ma letko. Znowu hasło kompromis. Ale przynajmniej pokazuję wam, co się dzieje, jakie są zależności i można już w głowie kombinować, powiedzmy, komu się robi gorzej, komu się robi lepiej. No nie wiem, jeżeli tu stoi zespół, no to dam bas przy zespole, dlatego że jak gra bęben i gitara basowa, to nie chcemy, żeby one buczały z pustego rogu sali, tylko bardziej z tego, tu gdzie są, bo naturalnie będziemy słyszeli te instrumenty i widzieli w tym samym miejscu, więc to już będzie jakaś odpowiedź na nasze pytanie. Albo jeżeli zespół jest na scenie, no to jeżeli ma sekcję rytmiczną z tej strony, a tutaj gitarzystów i klawiszowców, no to dajmy bas tutaj, tu gdzie jest perkusja i bas po prostu, basówka. Też jakoś tam naturalnie powiedzmy. Taki kompromis można zastosować. Z basem w ogóle jedna z gorszych rzeczy jest jeszcze taka, że one grają dookoła, tak? Więc jak to jest ściana, tylna bądź boczna, załóżmy tylna, i postawimy sobie bas, to on gra dookoła, na wszystkie strony, gra tu w ludzi i gra też w ścianę. Odbija się od tej ściany i wraca, ale wraca później trochę, no bo ma dłuższą drogę, bo się odbił. I się okazuje, że są takie wysokości dźwięków basowych, dla których to spowoduje, że one znikną i ich w ogóle nie będzie na sali. I to całkiem konkretnie. Tak naprawdę, że ich nie będzie po prostu i że to będzie problem.
Mało tego, gdyby to był róg sali i się dźwięk tu jeszcze odbija i tu, to może być tak nieszczęśliwie, że będzie stał głośnik basowy i w ogóle go nie będzie słychać nawet, bo będzie sam z siebie tymi odbiciami kasował. No to bym musiał wejść w teorie falowe, zacząć rysować tam przebieg fali, liczyć okresy, długości jakby fali w przestrzeni i tak dalej. Nie mamy na to czasu trochę, ale ważne jest, żeby to wiedzieć, że głośnik przy powierzchni odbijającej dla pewnych wysokości dźwięków te dźwięki będą się kasowały. I powiedzmy, że w średnich tonach i z głośnikiem zwykłym, który stoi przy ścianie, po pierwsze, mamy do czynienia z krótkimi falami, więc to będą różnice przy ścianie takie i to nas nie dotyczy nas ten problem. Poza tym nawet jeżeli pojedyncza częstotliwość i trochę wokół niej się wytnie samo, to jest to tak drobny fragment pasma akustycznego, że nawet tego nie zauważymy. To zginie pośród innych zniekształceń. Natomiast basy mają tą właściwość, że tam jest tych dźwięków znacznie mniej w paśmie basowym, bardzo konkretnych i jak tam się coś wycina, to jest konkret po prostu. To przestajemy ładnie słyszeć stopę, to nie słyszymy połowy tego, co gra gitara basowa, albo wcale. To się dzieją naprawdę trudne i poważne rzeczy. I teraz ja mogę tutaj podać pewną taką regułę kciuka, ponieważ z reguły subbasy grają podobnym pasmem, czyli od najniższego dźwięku jakiegoś tam, typu 30-40 Hz, może 50, do 90, 100, może 110. To jest pasmo grania głośnika basowego mniej więcej. I jak się tą całą matematykę, arytmetykę przeliczy, to wychodzi na to, że najgorzej jest, kiedy ta odległość basu od ścian jest około 1 metra, plus minus tam 10-20 centymetrów. To wtedy mamy problem. A niestety często się tak zdarza, że akurat tak nam wychodzi miejsce w sali, że on jest metr, metr coś obok ściany. I mamy problem wtedy. Więc wtedy rozwiązaniem jest to, że trzeba go albo przytulić do tej ściany, efekt znika, albo go odsunąć od tej ściany, że ten problem wycinania przesuwamy w pasmo, którym on już nie gra. Więc też problem znika. Czyli bas musi być daleko od ściany albo na ścianie. Natomiast odległość typu plus minus 1 metr jest najgorsza i trzeba jej unikać. A jeżeli nie unikniemy, to po prostu będziemy mieli problem z dźwiękami basowymi i nie przeskoczymy tego. No i moje ulubione słowo kompromis. A co jeżeli to jest metr od ściany? To optymalne ustawienie.
I nie możemy przesunąć tego do przodu, bo ani samego basu nie przesuniemy, ani całego nagłośnienia nie przesuniemy, bo tu już są krzesła i ludzie siedzą. A jak przesuniemy do ściany, to już będzie wchodziło w mikrofony i będzie sprzęgało i w ogóle będzie za sceną, czego się nie robi, to nie ma sensu. Więc co, sam bas przesuniemy do ściany i on wtedy będzie opóźniony? Kompromisów można tutaj zrobić wiele, bo jeżeli chcemy się bawić w zaawansowane rzeczy, to możemy dosunąć bas do ściany, a głośnik cyfrowo na mikserze opóźnić o tą samą odległość. Wtedy one będą w tą stronę grały jednakowo w czasie, a unikniemy problemu z basem i unikniemy problemu z umiejscowieniem głośnika. Więc można sobie tak próbować radzić. Można też po prostu zaeksperymentować na zasadzie, że okej, tu jest około metra, więc zwyczajnie słucham swoimi uszami, czy ja mam problem, czy nie. Bo może akurat akustyka pomieszczenia działa w taki sposób, że ten problem nie objawia się w sposób istotny dla nas. Może tak być. I wtedy nie szaleję, po prostu nie rwę włosów z głowy, tylko zostawiam. A jeżeli ten problem jest, to może po prostu ten subwoofer dostawię do ściany i będę miał mniej spójny dźwięk z systemu, ale przynajmniej będę miał bas jakiś, bo się nie będzie odejmował. I to jest znowu kompromis. Mam niespójnie grający system, ale mam system, który gra również basem, bo wcześniej nie grał basem, bo się wycinało na przykład. Więc trzeba posłuchać znowu. I znowu podjąć decyzję o kompromisie. Także znowu trzeba wiedzieć, że to zjawisko występuje, ale co zrobić z tym zjawiskiem, to już trzeba samemu na miejscu, tam gdzie się pracuje, określić to. Czasem nie można tego zmienić, bo nie ma czasu, czasem nie można zmienić, bo nie ma gdzie postawić i trzeba z tym żyć po prostu. Ale to też ta wiedza w dalszym ciągu jest przydatna, bo jeżeli nie mam basu słyszalnie i nie mogę przestawić tego głośnika, to przynajmniej wiem, że okej, nie mam go, bo mi się kasuje przez odbicie od ściany i choćbym nie wiem, co zrobił na mikserze, to go nie odzyskam. Więc po prostu przejdę nad tym do porządku dziennego i nie będę się męczył i pocił po prostu, bo wiem, że się nie da. To też jest jakaś istotna informacja w naszej robocie. Co możemy zrobić, a czego nie możemy zrobić.